Siema, Szpak. Przywitaj się ze wszystkimi. Tak. Co, kochany? Ty światełko chcesz? Okej. Jaki tu bałagan. It's so dirty. No, wyłącz kamerę. Tata musiał rozkaz dać sprzątania. <laughs> Rozkaz. I sprzątają dziewczyny, tak? No. Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Filipiny, Bohol, Carmen. Rajskie życie w Kurniku. Kolejny dzień, perypetie u Graczyków. Dzisiaj znowu będzie nudno. Co? Muszę kończyć klatkę. Plus tam robiłem jakieś swoje rzeczy tutaj, planowania i tak dalej. No muszę, ja lubię mieć wszystko zorganizowane. Ja taki poukładany człowiek jestem. Rozpisany krok po kroku. No, czasem coś nie idzie z planem. Trzeba plan pozmieniać. Więc trochę dzisiaj nad sobą popracowałem od samego rana. No i jak się dzień kończy, to wziąłem kamerę i będę <laughs> nagrywał. <laughs> O, więc tak to wygląda. Gniot, gniot, taki gniot z filipińskiego kurnika, no. Dzisiaj. Proszę bardzo. Familia. Vanessa zamiast obiad jeść, to czekoladkami się zajada. Powoli, Boże kochany. Ja myślę, że to zły pomysł, że on na stole siedzi. Danika. I think it's a bad idea. Czy tutaj jakąś dry fish. Siedzimy dzisiaj z Daniką. Z samego rana piję kawkę. A tu nam głaz spadł. Ombok tak kopał, tak kopał, że aż podkopał i, i spadł. Dobrze, że nie leżał tam, bo go zgniotło. I wyskoczył taki wielki pająk spod głazu. I Danika od razu aferę. O Boże, zabij, zabij, bo on niebezpieczny, no. Więc trzeba było dogarnąć. Marina tutaj przygotowuje sobie jakieś prace chałupnicze, widzę znowu. Sąsiadka ostatnio zawinęła mi drzewo tam z naszego paleniska. Ja zrobiłem taki stelaż do palenia pampersów. <laughs> A ona przyszła i mi go gwiznęła i spaliła. Obiad sobie ugotowała na nim. I zdziwiona, że o co mi chodzi. Ja mówię, no jak, zapytałaś się mnie? Albo Daniki, no jak możesz sobie wejść do kogoś na działkę i wziąć, co ci się tam podoba? Zdziwiona była. Jeden z tych problemów, które zobaczyłem na Filipinach przez te osiem lat żyjąc tu, Że sąsiedzi, czy nawet nie sąsiedzi, potrafią wejść na twoją działkę, na twoją posesję i podjąć decyzję, że coś ci jest potrzebne albo niepotrzebne i na tej podstawie po prostu sobie wziąć, nie? Jak macie nieogrodzoną działkę, bo jak macie ogrodzoną, to wam nikt tam nie wejdzie, ale jak jest nieogrodzona, to po prostu wejdą, bo o, im to jest pewnie niepotrzebne, więc sobie wezmę. To jest bardzo, bardzo często. No także tutaj też mamy to. Bardzo często tak się zdarza, że coś po prostu nam znika, bo jedna sąsiadka czy druga podjęły decyzję, że nam to już nie jest potrzebne. Ale mówię o takich y, rzeczach mniej wartościowych, bo jeżeli coś ma jakąś tam wartość większą, no to nie, nie wezmą, nie? Bo to już jest <laughs> złodziejstwo. Ale no mówię, jakieś tam drzewo, jakieś tam, nie wiem, zmiotka gdzieś stoi, no myślę, że a, już tak zużyta, więc sobie wezmę tą zmiotkę, po co inne. No taka, taka, taka właśnie kultura filipińska. Nie będzie żadnej klatki budowania. <laughs> Muszę jechać do Carmen, gwoździ nie mam. Takie buty. No i oczywiście, jak już jedziesz do Carmen, to kup jeszcze jajka, olej, tamto, sramto. Wiecie, jak to jest z kobietami. <laughs> Więc jadę. No. Ale dobra. Odpocznę sobie trochę. Bo się tak zmęczyłem. <laughs> No. Sąsiad na wojaże poszedł gdzieś. Danika zawsze się do mnie śmieje, jak idę do miasta, że mam plecak ze sobą. Mówi, że jak Dora. Chodzę z pustym plecakiem. Biorę, dlatego że często pada. Żebym mógł kamerę schować. Mam jeszcze torbę foliową, wsadzam w torbę foliową kamerę do plecaka i no, już się parę razy ta torba przydała. Mówi Dora Explorer, a ja jej mówię Dora Cave Explorer. <laughs> Że jaskinię odkrywa. O kurde. Ale błoto. Chłopaki trawę wyrywają. Ciekawe, czy będą coś budować, czy ogródek. Hi. How are you, okay? Może kościół, tak powiedział. Church building, tak powiedział chyba. Co, oni kościół będą budować to? A to jakaś inna wiara jest. Ale fajnie, chłopaki. A ty jaki piękny jesteś. No. Sorry.
Jest mój sklepik. Hi. Monika kazała mi olej jeszcze taki kupić w torebkach. Smile. W Carmen chyba prąd wyłączyli. Ostatnio był wypadek tutaj u nas w miasteczku. Dwóch elektryków coś tam naprawiało w magazynie, tutaj takim nowym. No i ciężkie poparzenia. Hi, hi. Hello. Ale jak wrócę do samochodu, to jeszcze wam opowiem. No miałem ciekawą konwersację z tym panem tam przy budowie tego kościółka obok nas. No ale to w samochodzie. <laughs> Gwoździe kupione. Hi. Bardzo duszno, słuchajcie. Niby słońca nie ma, ale po prostu jest okropnie duszno. Nawet widzę, Filipińczycy też stoją, próbują schłodzić, machając o wiatraki takie poręczne. O. Ojej. Proszę bardzo, jakie motorki na Filipinach. Mają fajne motorki. Często tutaj Mustangi też widać. Mustangi, Porsche. O. Okej. Paliwo sześćdziesiąt jeden trzydzieści. Tutaj w Carmen jest dużo droższe. Okej. Z tym panem, jak tu schodziłem, rozmawiałem na chwilę na temat historii Filipin, dlatego że dzisiaj jest święto niepodległości na Filipinach. Tak a propos, jak teraz byłem w Carmen, to cztery flagi tylko wywieszone. Wiem, że jak w Polsce jest święto niepodległości, to jest biało-czerwono wszędzie. Tu na prowincji jakoś tak tego nie widać. Nie wiem jak w mieście, ale na prowincji słabo jakoś tak obchodzą tą niepodległość. Ale to, co Filipińczycy przeszli tutaj podczas drugiej wojny światowej, to była masakra. Jak z niektórymi rozmawiałem tam w Manili, tymi przewodnikami, to przecież mówili, że oni tam nadziewali dzieci, kobiety na bale, na te bambusowe kije. No po prostu tragedia, nie? To, co Japończycy robili.
Tu Filipińczyków. Wojna. Wojna jest paskudna. Tragedia. Jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać. To jest przykre. Zamiast usiąść, wypić browara, pogadać, obgadać, tak żeby wszyscy byli za-, zadowoleni, to, to się dzieje, co się dzieje. To jest tragedia. Już chłopaki nabuzowani, dobrze widzę. No. <laughs> Sąsiedzi chodzą. Godzina trzecia, oni już ledwo chodzą na nogi. <laughs> Kurczę, filipińskie życie. Jak się bawić, to się bawić, a co tam? Ojej, no nic. Idę do dziewczyn na górę. Dziewczyn i chłopaków, sorry. Dobrze, że Oliver jest, to przynajmniej dwóch facetów. Dwóch facetów i trzy kobitki. Przydałby się jeszcze jeden mały chłopczyk. Żeby było trzy na trzy, nie? Że jak po prostu one zaczną jakieś fochy, humory, to żebym miał ich to bronić, nie? <laughs> Zawsze porówno trzy na trzy, a z kobietami jest. Powiem wam, że ja mam dobre życie z Mariną i z Daniką i z Vanessą, ale uwierzcie mi, naprawdę fajne mam życie z nimi. No, Marina, teściowa moja, tak? Przyszła, nie doszła. To jest złoty człowiek. O, kurczę, każdy by chciał mieć taką teściową, uwierzcie mi, jak ja mam, nie? Ale, ale, no ma czasami tam takie te, te babskie jakieś, nie wiem, akcje dziwne, niezrozumiałe dla mężczyzny, nie? To samo Danika i Vanessa tak samo. Niby taka mała pięć lat, a zachowuje się czasami jak dorosła kobieta, no. Fochy pokazuje i, i nic do mnie nie mów, nie? No śmieszne to jest, bo, bo to widzisz taką dorosłą kobietę w takim małym człowieku, nie? To jest po prostu... Ja to się śmieję, ale nie wiem, czy to się śmiać, czy, czy co. Dla mnie to jest śmieszne, nie?